Siemanko, z tej strony Tomek i dzisiaj gramy sobie w Ark Survival Evolve. No i mm, od razu wam wyjaśniam, czemu Ark, a nie Minecraft na modach. Yy, ponieważ Minecraft na modach mi się, że tak powiem, wysypał i muszę tam się logować, a zbytnio, mm, no, mm, tak jakby no, czasu nie mam na odcinek, bo ja to nagrywam na szybko. No i to jest taki wstęp, że ogólnie zamieniłem trochę i Minecraft po prostu na modach będzie w niedzielę, a Ark będzie w środy, tak jak dzisiaj. No i po prostu tyle wam powiem, że ogólnie Arka bym nie nagrywał, ale to jest seria, y, nowa seria z Arka P V P, czyli y, Arka, w którym się bije z graczami. No i no, no i te, te serwery są zupełnie inne, no bo nie dość, że można bić się z graczami, coś ciekawszego robić, no to jak widać jest przyspieszony exp i waga, bo jeden punkcik daje tysiąc wagi, więc to jest naprawdę dużo. Ja oczywiście gram na tym serwerze z Kubiksonem, tylko teraz Kubikson nie gra. No i mm, w obelisku mamy przeniesione i tam mamy postacie. No i mamy tam pteranodony i sowę. I w następnym odcinku za tydzień pojawi się odcinek, w którym będziemy ogarniać managarmy, ponieważ managarmy występują tylko na mapie Extinction, tak jak i sowy. No i mm, tak szybko ogarnąłem sowy i, mana- i pteranodony, ponieważ na start dostaje się bardzo dużo itemów. No, na następnym odcinku wam pokażę, bo teraz to takie, wiecie, na szybko, żeby tylko ten, żeby coś było, bo nie mam za dużo czasu na to. A jeszcze trzeba miniaturkę, no i wiecie, jak to jest pewnie. No więc, mm, no, w następnym odcinku ogarniemy managarmy, może będzie jakaś klepa z sąsiadami, bo tutaj są jacyś, widać ewidentnie jakieś, o, budowle. No więc, mm, no, nie będę mówił swojego tam żegnania. No po prostu widzimy się jutro na odcinku. Nie pamiętam już, co jest jutro za odcinek, ale no widzimy się jutro, więc do następnego. Cześć.